Witam. Niedawno robiłam film o debacie między Richardem Dawkinsem a Johnem Lennoxem. Tematem debaty była książka Bóg urojony. Pan Lennox również jest autorem kilku książek. Dwie z nich zostały przetłumaczone na język polski, a mianowicie Czy nauka pogrzebała Boga oraz Bóg i Stephen Hawking. W swojej książce Czy nauka pogrzebała Boga w samym wstępie pan Lennox przytacza słowa pana Dawkinsa i Atkinsa, że rozwojowi nauki służy naturalizm uwolniony od krępującego go mitologicznego bagażu, z którymi oczywiście się nie zgadza. Twierdząc, że mózgi takie jak Galileusz czy Newton nie uważali wiary za czynnik ograniczający. Wręcz przeciwnie, była dla nich bodźcem do działania. Pan Lennox mówi nawet: inną możliwością podejścia do problemu statusu naukowego teorii inteligentnego projektu jest zadanie pytania, czy może ona zaowocować hipotezami poddającymi się weryfikacji na gruncie nauki. Zobaczymy później, że istnieją dwa znaczące obszary, gdzie hipoteza inteligentnego projektu przyniosła już rezultaty. Są to inteligibilność wszechświata i kwestia jego początku. Wyrażenie ostatni gwóźdź do trumny Boga przedstawia postęp nauki. Autorytet taki jak Peter Atkins uważa wiarę w kosmiczny cel za przejaw sentymentu, której uzasadnienia wyeliminowała nauka, a Richard Dawkins sprowadza wiarę do zła. Tylko nauka w tradycyjnym tego słowa znaczeniu nie zajmuje się kwestiami celowości. W mniemaniu Dawkinsa cała wiara religijna to ślepa wiara, w końcu brak na nią dowodów. Nawet sam pan Lennox się zgadza, że punkt widzenia niektórych wierzących jest obskurancki i antynaukowy i pewnie pan Dawkins miał z nimi do czynienia. Nie zmienia to faktu, jak pisze pan Lennox, że chrześcijańska wiara jest nierozdzielnie związana z dowodami. Biblia sama mówi. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej książce, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Ewangelia według świętego Jana. Albowiem od stworzenia świata niewidzialne Jego przymioty, wiekuista Jego potęga oraz bóstwo stają się widzialne dla umysłu przez Jego dzieła, także nie mogą się wymówić od winy. List do Rzymian. Te wersety wskazują, że wiara według Biblii opiera się na dowodach, w związku z czym definicja wiary pana Dawkinsa jest dziwaczna i nie może poprzeć swojego twierdzenia, że wiara opiera się na braku dowodów. Dodaję też, że nowi ateiści reprezentują właśnie taki pogląd na wiarę. Tutaj wtrącę cytat pana Dawkinsa z debaty o Bogu urojonym, filmik jest na kanale, że gdyby wiara była oparta na dowodach, nie nazywałaby się wiarą. Już widzimy pewną rozbieżność zdań. Dla pana Lennoxa Biblia to wystarczający dowód na wiarę. Dla pana Dawkinsa nie, bo zawarte w niej historie są niepoparte naukowymi dowodami. Pan Dawkins i Atkins, jak pisze pan Lennox, prowadzą krucjatę przeciwko Bogu w imię nauki, nie zważając na to, że nawet wybitni naukowcy deklarują wiarę w Boga. Nie znaczy to, że sama nauka toczy wojnę z Bogiem. Słusznie pan Lennox zauważa, że są naukowcy, których nauka utwierdza w wierze i którym nauka Boga wyeliminowała.
Wielu naukowców do odkrywania prawd o wszechświecie inspirowała wiara w Stwórcę. Właśnie w Stwórcę, coś jak w ideę Stwórcy, bo jak sam pan Lennox pisze, nie twierdzimy, że wszystkie aspekty religii w ogólności, chrześcijaństwa w szczególności, przyczyniły się do rozwoju nauki. To moim zdaniem słuszna uwaga, bo może tym stwórcą byli programiści kreujący nasz Matrix, niekoniecznie Jahwe, to tradycja tak nakazuje. W końcu sam Kościół, jak pisze pan Lennox, też hamował rozwój nauki i położył podwaliny w pewnym sensie pod jej rozwój. Doktryna stworzenia odegrała istotną rolę w narodzinach nauki nie tylko z powodu zakładanego istnienia ładu we wszechświecie. Trzeba było odejść od arystotelesowskiej metody wnioskowania w oparciu o ustalone zasady i pozwolić wszechświatowi na rozmowę z nami, niczym Galileusz czy Kepler. Pan Lennox chce również obalić pewien mit, a mianowicie bezustanny konflikt nauki z religią. Starcie Galileusza z Kościołem katolickim, wierzącego Galileusza, służy jako pierwszy przykład. Odkrycia Galileusza początkowo zagrażały uniwersyteckim profesorom, właściwie arystotelizmowi, którzy za to próbowali wpływać na władze kościelne. Nie podobało im się to, że Galileusz opierał swoje odkrycia na dowodach, a nie już istniejących założeniach. Podważył Arystotelesa i jego doskonałe słońce, bo dostrzegł szpecące je plamy, a w 1604 roku supernową, co podważyło niezmienne niebo Arystotelesa. Kościół wtedy opowiadał się za arystotelizmem. A do tego były to lata reformacji, protestantyzmu, który podważał autorytet Rzymu. Chociaż jezuici potajemnie szemrali, że Biblia nie zawsze wspiera greckiego filozofa i chwalili odkrycia Galileusza, nie miało to takiej siły przebicia. Do tego Galileusz publikował pracę w języku włoskim, nie po łacinie, by szersze grono ludzi miało dostęp do jego prac. Kościół posłużył się inkwizycją i zamknął mu usta. Debata Huxley-Wilberforce to drugi przykład. Thomas Huxley, zoolog, paleontolog, fizjolog i filozof oraz Samuel Wilberforce, biskup Kościoła Anglii, wzięli udział w oksfordzkiej debacie w 1860 roku, w której niby, podkreślam niby, triumf odniósł naukowiec nad ciemnotą umysłową. Okazją do debaty był wykład Johna Drapera o ewolucji w oparciu o książkę o powstawaniu gatunków Darwina. Biskup Wilberforce dokonał recenzji książki Darwina, o której sam Darwin pozytywnie się wypowiadał. Wilberforce chciał, aby debata przebiegła na poziomie naukowym, a nie jako spór religii z nauką. Z samej debaty nie ma oficjalnych zapisków. W tamtych latach to nie było coś, co nazywamy obecnie bombshell. Relacje z debaty pochodzą od przyjaciół Huxleya i osób biorących udział w niej. Ogólnie Huxley i Wilberforce byli przekonani, że każdy z nich położył swojego oponenta na łopatki. Uczestnicy debaty jednogłośnie nie uznali Huxleya za tego moja racja jest mojsza. Jeden z uczestników nawet przestał być zwolennikiem Darwina po tej debacie. Oczywiście historia o tym, jak naukowiec wygrał i przebił przedstawiciela kleru, wpisywała się w nowo wyłaniającą się ideę supremacji nauki. Taka mała dygresja. Ateista wygrywający takie spory to stereotyp. Wystarczy obejrzeć debatę ateista wierzący na kanale Szymon Mówi i widać to jak na dłoni.
Konflikt naturalizm przeciwko teizm. Według pana Lennoxa to nie konflikt między nauką a religią, bo gdyby tak było, wszyscy naukowcy musieliby być ateistami. Materializm i naturalizm są stanowiskami ateistycznymi, w końcu nie uznają ingerencji żadnych istot nadprzyrodzonych. Jest to zamknięty system przyczynowo-skutkowy. Wszechświat według teizmu nie jest systemem zamkniętym, lecz dziełem stworzenia, dziełem umysłu Boga, który go utrzymuje w istnieniu. Kwestią kluczową jest nie tyle relacja między nauką a teologią, lecz relacja między nauką a różnymi światopoglądami wyznawanymi przez naukowców, zwłaszcza relacja między naturalizmem a teizmem. Pytanie brzmi, który światopogląd wspiera nauka? Naturalizm czy teizm? Oczywiście pada pytanie w książce, jak zdefiniować naukę. Autor uważa jej definicję za nieuchwytną, a Michael Ruse uważa, że nauka z definicji zajmuje się tylko tym, co powtarzalne i czym rządzi jakieś prawo. Problem polega na tym, że według tej definicji trzeba by było pozbawić statusu nauki większość kosmologii. W końcu początek wszechświata to jedno zdarzenie. Definicja Michaela Rusa nie uwzględnia też abdukcji, czyli wnioskowania do najlepszego wyjaśnienia. Także między bajki należy włożyć to, że naukowcy są tacy chłodni, racjonalni, obiektywni, nieprzywiązani do żadnego stanowiska filozoficznego, religijnego i etycznego. Sama nauka też odznacza się jakimś stopniem niepewności i prowizoryczności proponowanych rozwiązań. W końcu ze skończonego zbioru punktów można zawsze poprowadzić nieskończoną liczbę krzywych. Toczą się dyskusje, czy nauka opiera się na obserwacjach i przewidywaniu zjawisk, czy na rozwiązywaniu i wyjaśnianiu problemów. Pan Lennox poruszył temat, który poruszył pan Grzegorz Roman na kanale Racjonalista TV. Pan Grzegorz określił racjonalizm jako dążenie do poznania świata i zdobywania wiedzy w sposób otwarty, z krytycyzmem wobec własnych poglądów, własnych przemyśleń, używając metody naukowej. Skoro metoda naukowa, to odrzucamy wszelkie działania sił nadprzyrodzonych, bo to nie leży w sferze nauki. Pan Lennox nie uważa przekonania, że istnieje Bóg Stwórca za irracjonalne, a zrównywanie wyjaśnień racjonalnych z wyjaśnieniami naturalnymi to w najlepszym razie symptom bardzo poważnego uprzedzenia, a w najgorszym błąd kategorialny. Z jednej strony powiązanie nauki i materializmu unika używania tak zwanego Boga zapchaj dziury, czyli zapełniania luk w naszej wiedzy Bogiem, a z drugiej doprowadza to do tego, że zdarzenia nie wpisujące się w naturalistyczny sposób myślenia nie są brane pod uwagę. Pan Lennox przypuszcza, że prawdziwa bitwa nie toczy się między nauką a wiarą w Boga, a raczej między światopoglądem materialistycznym i tym uwzględniającym czynnik nadprzyrodzony. Wniosek nasuwa się taki, że wprowadza się już wcześniej założony materializm do nauki. Jak ujął to Richard Lewontin, amerykański biolog i genetyk. Materializm ma charakter absolutny, ponieważ nie możemy pozwolić na to, by w szparę w drzwiach wsunęła się jakaś boża stopa.
Nauka podąża tam, dokądkolwiek zaprowadzą dowody empiryczne. Co jeśli nie będą zgodne z przyjmowanym przez nas światopoglądem? Na przykład Kościół i Galileusz oraz, czego nie mogę nigdzie znaleźć, nie mogę znaleźć tej informacji, marksiści prześladujący genetyków rozwijających teorię Mendla, ponieważ nie zgadzała się z ich światopoglądem. Dlatego nie tylko wierzący są takimi obskurantami. Naukowcy nieraz musieli zmieniać paradygmat w świetle nowych dowodów. Z powyższych rozważań wynika, że powinniśmy unikać dwóch skrajności. Pierwsza to postrzeganie relacji między nauką a religią wyłącznie w kategoriach konfliktu. Druga to postrzeganie całej nauki jako neutralnej filozoficznie bądź teologicznie. Ważne jest tu słowo całej, ponieważ łatwo utracić proporcje i postrzegać całą naukę jako zakładnika kaprysu filozofii. Zawsze należy podkreślać, że dla ogromnych obszarów nauki stanowiska filozoficzne badaczy nie mają żadnego znaczenia. Nie dotyczy to jednak całej nauki. I na tym właśnie polega problem. Nauka wyjaśnia, ale czy są jej granice? Naukowcy trzymający się scjentyzmu uznają, że Bóg nie wpisuje się w naukę. Jest na równi z wróżkami, smokami i innymi stworzeniami. Jak pisze pan Lennox, naukowcy, np. Richard Dawkins czy Peter Atkins, uważają, że możesz sobie wierzyć pod warunkiem, że nie wnosisz tego do nauki, która może powiedzieć, co jest obiektywnie prawdą. Ale, jak dalej pisze autor książki, przy założeniu, że nauki przyrodnicze dostarczają prawdę, to czy powiedzą nam, że jakikolwiek wiersz napisał geniusz czy grafoman? Nauka nie odpowiada też na kwestie związane z moralnością. Skąd w końcu taki logik jak Bertrand Russell może wiedzieć, że wszelka osiągalna wiedza dostępna jest tylko za pomocą metod naukowych? Tego zaś, czego nauka odkryć nie może, żaden człowiek nie może wiedzieć. No tutaj pan Dawkins zachłysnął się pewnie herbatą, bo w swojej książce Bóg urojony wyjaśnił moralność, która ma podłoże ewolucyjne. W końcu sam Peter Medawar, angielski naukowiec, laureat Nagrody Nobla, twierdził, że nauka nie odpowiada na dziecinne pytania w stylu jaki jest sens życia. Chociaż dalej pan Lennox przytacza słowa pana Russella, których nie podpisuje się pod skrajnym scjentyzmem. Czy świat dzieli się na umysł i materię? A jeśli tak, czym jest umysł i czym materia? Czy umysł jest zależny od materii, czy też posiada jakieś niezależne własności? Czy we wszechświecie istnieje pewnego rodzaju jedność lub sens? Czy podlega on ewolucyjnym procesom zmierzającym do jakiegoś celu? Czy rzeczywiście istnieją prawa przyrody? Czy raczej jest tak, że wierzymy w nie tylko ze względu na wrodzone umiłowanie do porządku? Czy człowiek jest tym, czym wydaje się być astronomowi? Maleńką drobiną zanieczyszczonego węgla i wody, bezsilnie pełzającą po małej, nieważnej planecie. Czy raczej tym, kim wydaje się być Hamletowi? A może zarazem jednym i drugim? Czy istnieje szlachetny i nikczemny sposób życia?
Czy też jest raczej tak, że to, jak żyjemy, nie ma żadnego znaczenia? Odpowiedzi na takie pytania próżno szukać w laboratorium. Przyczyna celowa znajduje się poza zasięgiem nauki. Scjentyzm sam się obala. Twierdzenie, iż tylko nauka potrafi prowadzić do prawdy, nie zostało wywnioskowane z nauki. Jest to twierdzenie metanaukowe, więc o nauce. W sytuacjach, w których naszym źródłem informacji nie jest nauka, nie możemy przyjmować automatycznie, że rozum przestaje działać i przestają mieć znaczenie jakiekolwiek dowody. Nauka objaśnia mechanizmy działania świata fizycznego, pomaga w zwalczaniu chorób, tłumaczy zaćmienie księżyca niegdyś uważane za działanie jakiegoś demona. Prowadzi to do sytuacji, w której rozumiemy funkcjonowanie wszechświata bez odwoływania się do Boga, więc go nie ma. Jest to według pana Lennoxa błąd logiczny i zilustrował go za pomocą samochodu marki Ford. Czytam z książki. Weźmy samochód marki Ford. Wyobraźmy sobie, że ktoś w odległej części świata, kto wcześniej nie widział samochodu i nie ma pojęcia o mechanice samochodowej, doszedłby do wniosku, iż w silniku jest jakiś Bóg, pan Ford, który sprawia, że silnik pracuje i samochód jedzie. Ktoś taki mógłby również pomyśleć, że kiedy silnik pracuje równo i bez zarzutu, jest tak dlatego, że siedzący w środku silnika pan Ford go lubi. A kiedy silnik nie chce pracować, przyczyna jest taka, że pan Ford przestał go lubić. Rzecz jasna, gdyby potem ten ktoś dowiedział się czegoś o mechanice samochodowej i rozebrał silnik na części, przekonałby się, że w środku nie ma żadnego pana Forda. Nie musiałby też posiadać jakiejś szczególnej inteligencji, by dojść do wniosku, że pan Ford wcale mu nie jest potrzebny do wyjaśniania działania silnika. Jeśli zrozumie bezosobowe zasady działania silnika spalinowego, wystarczy mu to, by wyjaśnić, jak działa silnik w jego samochodzie. Jak na razie wszystko to wydaje się oczywiste. Jeśli by jednak doszedł do wniosku, że ponieważ rozumie zasady działania silnika, nie może tym samym wierzyć w istnienie Henry'ego Forda, który przecież zaprojektował ten silnik. Byłby to oczywisty fałsz. Posługując się terminologią filozoficzną, powiemy, że popełnił błąd kategorialny. Gdyby nigdy nie było Henry'ego Forda, który zaprojektował silnik i inne części samochodu, nie istniałby także sam samochód, którego działanie można zrozumieć. Chodzi o to, by nie mylić mechanizmu działania świata, co opisuje nauka, z przyczyną podtrzymującą go w istnieniu, w tym przypadku stwórcą. I pan Lennox wbija, albo i nie, szpilę panu Atkinsowi i Dawkinsowi, że ci nie potrafią odróżnić mechanizmu od sprawczości. Podsumowując te dwa rozdziały, wojna światopoglądów oraz zakres i granice nauki. Panu Lennoxowi chodzi o to, że nauka i religia nie są w konflikcie. Jest tylko wojna światopoglądów. Nauka ma pewne granice, a scjentyzm sam się obala. Dziękuję za uwagę i do następnego w kolejnych odsłonach.